Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty przyszedłeś po to, aby uzdrowić serca zranione i udręczone. Proszę Cię, abyś uzdrowił urazy powodujące niepokój w moim sercu. Proszę Cię w szczególny sposób, abyś uzdrowił tych, którzy są przyczyną grzechu. Proszę Cię, Jezu, abyś wszedł w moje życie i uzdrowił mnie od urazów psychicznych, które mnie dotknęły w dzieciństwie i od tych ran, które mi zadano w ciągu całego życia. Panie Jezu, Ty znasz moje trudne sprawy. Składam je wszystkie w Twoim sercu, dobrego pasterza. Proszę Cię, odwołując się do Twojej wielkiej rany, otwartej w Twoim sercu, abyś uleczył małe rany mojego serca. Ulecz rany moich wspomnień, aby nic z tego, co mi się przydarzyło, nie przysparzało mi cierpienia, ani zmartwień i niepokoju. Ulecz, Panie, wszystkie te urazy, które w moim życiu stały się przyczyną grzechu. Pragnę przebaczyć wszystkim osobom, które mi wyrządziły krzywdę. Wejrzyj na te urazy wewnętrzne, które mnie czynią niezdolnym do przebaczenia. Ty, który przyszedłeś uleczyć serce strapione, ulecz moje serce. Ulecz, Panie Jezu, moje wewnętrzne urazy, które są przyczyną chorób fizycznych. Oddaję Ci moje serce. Zechcij je przyjąć, Panie, i oczyść. Napełnij mnie uczuciami Twego boskiego serca. Pomóż mi być pokorną i cichą. Ulecz mnie, Panie, z bólu, który mnie przytłacza z powodu śmierci drogich mi osób.
Spraw, bym mogła odzyskać pokój i radość dzięki wierze, że Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem. Uczyń mnie prawdziwym świadkiem Twego zmartwychwstania, Twego zwycięstwa nad grzechem i śmiercią, Twojej obecności jako żyjącego wśród nas. Amen. Niech Bóg błogosławi Wasze rodziny. Niech prowadzi Was do prawdy i nawrócenia. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.